Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Amnezję. Jakaś taka dziwna pauza była na początku. Mniejsza o to. Jest pierwsza w nocy, jak sami widzicie, już nie ogarniam powoli. Ale co tam? Nagram odcinek o pierwszej w nocy, a co mi tam? Ja na pewno tu byłem tutaj, nie? Tylko... No tam coś jest, no jak nic, tam coś jest. Ale ni chuja, nie pójdę tam, bo ja się tam boję.
I see you have all the orb pieces you need. I know I have no right to ask anything of you. But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Via's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save me. Please, my fate is in your hands.
No dobra. A jak mam odnaleźć jeszcze coś? Jak nie mam... Poszedłbym tam, nie? No kij zrobię tak, zobaczymy. Spadnę tam, ale to jest śmieszne aż. Chyba że linę. No, dobra. Czyli tam nie trzeba było, tam nie można było wchodzić. Gdzie jestem? What the fuck? Czego tu mnie wywaliło? Dlaczego mnie tutaj wyrzuciło? Może tutaj coś jest, tylko jak to... Nie. Też nie, tylko jakoś to trzeba by było rozwalić. Ale jak to rozwalić? Nijak. Pójdziemy tam w stronę...
I see you have all the orb pieces you need.
No.
I know I have no right to ask anything of you. But if you could find it in your heart...
Zanim zdołam artefakt poskładać, to tam go powinniśmy uratować. Potrzebujemy jeszcze tego z ciała, ale skąd ja mam wziąć rzeczy z ciała? Masakra trochę. Oj. Nie lubię tego ścinania. O. What the fuck. Nieźle.
O fuck. Jezus. O pierwszej w nocy to jednak nawet to mnie, <laughs> nawet to mnie straszy. Okej. Co? What the? Easy. Ej, gdzie mnie on zaprowadził? Gdzie jestem? W więzieniu? <laughs> Co chodzi? Potwór zabrał mnie do więzienia. <laughs> Ale to chyba tak miało być.
You had me worried. Quite frankly, I'm not sure what to do with you. I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I. Did you really drink from the amnesia mixture? It does explain so much of your behavior. You never did finish what you set out to do. You talked about redemption, how you would face the orb's shadow and save our work, and me. I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow. Thank you, friend.
Znajdzie jakieś inne wyjście. O, tu coś. Chodź, aha. No i co? I co ja mam zrobić z żelaznym prętem? Dobra, tędy wyjść? No chyba nie. Nie idź mi tam. No i teraz się tam dziura zrobiła. Super.
<laughs> Wchodzę do swojego tego. A nic, spokojnie, wszystko jest ok. Straszaku, nic się nie stało. Ekstra. Nic tu nie ma ciekawego. Tam była oliwa czy coś. A, w moim snach, dobra. Coś tam pierniczy. Znów oliwa, a ja już mam oliwę 5 tych. Kurde, ja bym mógł to sprzedawać, nie? Tutaj widać, że się coś wydarzyło. Wow! O, żeż panie, w dupę strzelił. Co panu się stało? Panie, halo. Nie, <laughs> chyba coś się nie robi. I co? O, tu jeszcze coś jest. Co ja mam zrobić z tym denatem? Nie. <laughs> Mięso też nie. Może to? Nie. Może sznurek? Nie. Może trucizna? Nie. No panie, ja nie wiem, co panu mam zrobić. No niech pan co tam leży. Ale to jest śmieszne, nie? Że tylko mi dał na kłódkę. Co tam się stało? Halo? Mam jeszcze wiadro. Jest puste. Czyżbym musiał mu coś zrobić? A, już chyba wiem, po co jest to wiadro. Podciągnąć. No w sumie rację, tak? Mhm. Okej. Ładnie, super.
Okej, nice. Wiadro wody. Ale po co mi te wiadro wody? Dlaczego jest ono potrzebne? Mu? Wylać mu na twarz? Nie. A wtedy by można było go odsucić, to w sumie by miało sens jakiś, tak? Ale nie, to chyba nie miało. Zamknięte. No wodą też tego nie zamknę. Chyba. Mięsem? Też nie. Głupie. Tym też nie. Tym też nie. No i kij. Nie. To też nie. Kurde, jestem w więzieniu i ja nie mam co zrobić. Halo. Coś jednak chyba muszę tutaj zrobić, tak? Chyba. Nie. To też nie. I co ja mam zrobić, ludzie? Pomóż ta, bo ja nie mam pomysłu. Jeśli to się zawaliło, to chyba jednak coś tutaj musiało być ważnego. Chociaż nie, nic tu nie ma ważnego. Pręty do dupy mi z prętami. To też. Woda. Też nic, gówno. Tym denatem coś chyba będzie trzeba zrobić. Chyba. Ale co z nim, jak wszystkiego próbowaliśmy? Panie Denacie, z fajfusem na wierzchu. Halo, żyje pan? Halo. Wodą cię obleję, nawet wodą cię nie mogę oblać. Nic na ciebie nie działa, no nic. Może ci tak... Hop, dup. Nie, no to też nie dało. Ach, słabo, słabo. No chyba nie żyje, tak? Tak mi się wydaje, tylko wiecie, o co chodzi. Wyjścia też tu nigdzie nie ma. Wyjść też się nie da. Wyjść. Już można. Zardzewiały klucz. Czy to wystarczy? Tak, to wystarczy. Jesteśmy wolni. Aha, to mnie goni. Nie no, spoko. To jest śmieszne, że...
Zapierdzielać! Żeby mnie maść goniła, to jest... O, fuck, dobra, idziemy w lewo. Nie, chuj, tu, w prawo. Kurde, maść mnie goni, no to jest śmieszne. Poważnie w wodzie pełnej krwi. Leć przez siebie i się nie zatrzymuj. Podstawowe motto. Są drzwi, są drzwi. Za mną też jest? Zapewne też jest, jak mnie goni cały czas. Uciekłem. Yeah. Haziel. Skończyła 15 wiosen, żyjąc o 3 lata dłużej niż prognozowali. Gdzie my jesteśmy? No ten zaś upadł. Kurde, Daniel. What the fuck? Ciągle upada, ciągle... Ech.
18th of August, 1839. Tonight, we will unlock the power of the orb and ultimately banish the shadow hunting me. I feel it closing in on me, and I fear for my life more than ever. Just outside Altstadt lies a small settlement where Zimmerman, a dairy farmer, lives with his wife and three children.
Aha, jadę. Nie wiem, jak to się nazywa, karota.
We took the coach and went there.
Bez...
Our visit was unexpected, and Alexander was able to strike Herr Zimmerman down without alerting the others.
Czy ja idę? Nie, ja po prostu idę.
As he went to take care of the farmhands, I began to look for the children.
To teraz słuchamy.
We should have more than enough prisoners to finish the ritual now.
No, nice. Już ogar.
Lekki ból głowy, no. No. Teraz mi tu głowę zaraz wyskoczy. No. Czemu dalej się nie da? A ty, chcesz się ze mną ciągnąć? Nie, teraz to... Chwila, bo nie wiem. Aha. Okej, nie da się. Wychodzimy. No, nic.
You shouldn't trust him.
A teraz pewnie zaś będzie lekka ta. Zamknij drzwi. Okej, już jesteśmy. W każdym odcinku będziecie mieć coś ciekawego. To jest to samo, tylko jednak troszeczkę pozmieniane. No tędy nie wyjdę. Na pewno. Oj. Ała! No, czyli tylko tam mogę iść. Jezu, ja się boję, nie? Okej. Wow. Okej, ciekawie tu jest. Nie lubię tego gówna. Ogólnie nie lubię tego gówna. Ała. To boli. Chwila, gdzieś tu mam laudanum. Okej. O, mam. Jesteśmy w laboratorium. O tyle dobrze. Co jest ciekawego? Aha. Ogarnij dupę.
Dobra, ale coś tu trzeba zrobić, nie? Się wydaje. A, to tylko takie moje spostrzeżenia. Dobra, i co tutaj dodać? Nie. To też nie. To też nie. To też nie. Ale to nic więcej nie mam. Co by mogło być taką dobrą rzeczą. A tu? Mamy to? Nie. Mamy to. To też nie. No dupa, no i tyle z mojego laboratorium, do którego tak chciałem wejść. A Agrippa? Agrippa tu jest, powinien być Agrippa. Jest Agrippa.
Daniel, I thought I'd lost you. The castle trembled and I could hear the chancel collapse. The laboratory might be accessible now.
No tak. I?
What are you doing? Time is running short.
No dobra, ale co ja mam w tym laboratorium zrobić? Tu coś jest. O shit. Wow. Piła do kości. No spoko, ale muszę znaleźć... O, ho, ho. Tutaj jest coś, co może by przydać się. Ani drgną. No, ciekawie. Ani drgną. To jak my to otworzymy do chuligana pana?
You should hurry, Daniel. No time for sitting around.
No dobrze, nie mam czasu na bezczynność. Tutaj się przejść chyba nie da. Tutaj się również przejść nie da. Co tu się kuźwa stało?
What are you doing? Time is running short.
Dobra, kij, mam iść na górę. Agrippa.
What are you doing? Time is running short.
Aha, tu. Agrippa, już idę, no ale co ja tam mam zrobić, jak ja nie wiem, co ja tam mam zrobić. Słucham, co ja tutaj mam zrobić? Agrippa, powiedz. Do kości. No nic, no nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Chyba tutaj zakończę odcinek, bo już jest 21 minut, mniej więcej.
Chciałbym tam rozwalić te drzwi, ale nie potrafię. Zobaczymy, jeszcze idziemy tam jeszcze raz. Zobaczymy, pójdziemy do tego miejsca na wprost.
You're a good boy, Daniel, and I appreciate your company. But I believe you have more important things to take care of.
No ciekawie. What the fuck? Po mnie chodzi... O ty gnido. Tutaj się nie da przejść. Nice. Po mnie chodził chrobok. Fajnie, fajnie. Chroboki są fajne. O fuj. Tutaj nic. Czym jeszcze z drugiej strony? Też nic. Tutaj pewnie będzie flegma. Jep, sure. Flegma. Flegma. Idziemy na górę zobaczyć. Bo tutaj też coś powinno być. Widzicie, oliwa zawsze się przyda. Dobra, spadowa. Idziemy na dół. Idziemy tam do... No, idź. Prezbiterium. Zobaczymy, co się w prezbiterium dzieje. Tutaj pewnie będzie znowu ten stworek. Ale tutaj się porobiło troszeczkę złego. Tam już się... O! Dobra, chuj. Idziemy tu. A wszystko wskazuje na to, że nie mamy tam iść. Tak, dlatego właśnie nie mamy tam iść. Dobra, spierdzielamy. Zabity jestem. Umieram. O kurwa, on mnie goni. O, ale mnie goni. Skubany, szybki jest. No zamykaj te drzwi! Do kurwa! Uciekaj, proszę, szybciej, szybciej!
Po co ja tam szedłem? <laughs> Niech on tam był. No i dobra, w tym miejscu skończymy, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić, ja muszę się dowiedzieć. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych i naprawdę jestem zmęczony. Ach, już dzisiaj koniec. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania kanału. I czekania na kolejne odcinki. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.